Moi drodzy, witam bardzo serdecznie, z tej strony Cycu, a to kolejny odcinek z gry God of War Wstąpienie. Lecimy dalej z koksem, jak ja tu mówię. Jesteśmy w tym miejscu, w którym skończyliśmy ostatnio. Otwieram sobie jeszcze skrzynię, które właściwie wcześniej też otwierałem. No i co? No i zobaczymy, cóż tutaj ciekawego będziemy mieli do roboty. O Jezu, to jest jakiś przeciwnik ewidentnie. Zmienimy sobie może na lodowe. Jakiś w ogóle kwasami mi tutaj lutuje. Szybka dosyć. Bardzo szybka. O, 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 o. W ogóle to on jakiegoś breakdance'a tańczy. Dobra. <clears throat> O co tu chodzi teraz? Zobaczymy, uwaga. O Jezus. Zawsze ta kula magii. Fuj, ohyda. O, taki dosyć szybki, e, szybki rozgrzewkowy przeciwnik. O co tu chodzi? Rozumiem, że tutaj coś jest. Aha. Aha, dobra. Fajowo. <clears throat> Hektakainen dalej chyba tutaj, że tak powiem, sobie odpoczywa. Czekajcie, bo tu jeszcze mam mieczyk. Dawno nie było tych przeciwników tak naprawdę. Dobra. I co? Teraz dalej. Bo to zdaje się, że byliśmy chyba. <laughs> Bo mi się przynajmniej tak wydaje, no nie wiem. Trafiło. Widzę, że się chłopacy tutaj bronią. A, to załatwimy cię inaczej w polku. Świetnie. A, tam amuleta żadnego nie przytrzymywał, bo amulet to jest moim zdaniem drobna lipa. Chyba że tutaj muszę przytrzymać, tak?
Regeneracja. No, muszę powiedzieć, że bardzo fajnie to wygląda. I wszystko to, co się rozjebało, teraz regenerujemy. Bardzo fajnie. Uwaga. I co tu mam zrobić? Rozumiem, że mam skoczyć, tak? O Jezus. I oczywiście Cycu spadł. Super ekstra zajebiaszczo. Super, super. Bardzo lubię ginąć w tej grze. Ekstra. Dobra, jeszcze raz, uwaga. Nie. Ja pierdolę. Uwielbiam te skoki w God of War. Coś po prostu pięknego. Jeszcze raz. A jak mi się teraz nie uda? Dobra, e, cięcie, moi drodzy. Dobra, moi drodzy, wracamy. No to, że tak powiem, sobie przeskoczyłem to wszystko. No musiałem zrobić cięcie, no przecież nie będziecie trzy czy cztery razy oglądać po prostu tego samego. No też to kurwa można dostać pierdolca, dobra. Teraz gdzie ja mam iść? Tu jest, rozumiem, że zamknięte. Więc musimy iść tędy. Yy, czekajcie, jak to było? Okej. Zregenerowaliśmy sobie skrzynię. Ja mam tych orbów, no troszkę się ich nazbierało. Wypadałoby coś yy, też ulepszyć. Dobra, gdzie my jesteśmy? Komnata męczennika. Tu już mamy ogólnie full, tu mamy full. Tutaj nie mamy full, więc ulepszymy sobie to. Elegancko. Tutaj sobie ulepszymy następne. I czy starczy na tego? Ciężko powiedzieć. Starczy. Super. Możemy także ulepszyć nasz amulet Uroborosa. No ale dobra. O co tu chodzi? Oh my god. Kolejna jakaś zagadka. Nie przepadam za zagadkami niestety. Rozumiem, że tam się muszę przedostać. Hmm. Ha, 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 ha. O co tu chodzi?
Puh. Aha, rozumiem, że mam użyć amuletu. Czekajcie. Gdzie go mam dać w ogóle? Chyba że go mam dać tu chyba. Kurde, to będzie... Nic mi to nie dało niestety. Nic mi to nie dało. Ale tu muszę użyć właśnie tutaj, na tym. To oczywiście nie działa. Po raz kolejny. Chyba że jakoś tak tutaj. Ja pitole. Naprawdę bardzo nie lubię tych zagadek. No są moim zdaniem kurwiające. Czy to się już odnowiło? Chuj, nie wiadomo, o co tu chodzi tak naprawdę. To ciało, no, nie. Nie wrócić do pieca. Nie. Trzeba wrócić ewidentnie tutaj, no. Regeneracja. Nie. Rozkład. A co tu chodzi w ogóle? Co ja go mogę tutaj dać? Ło, ja pierdolę. A co mi to dało? Właściwie chyba nic. No nie wiem. No co? Kurwa, nie wiem. Bez kitu. Beznadzieja totalna. Nic, moi drodzy, zrobię cięcie i popróbuję jeszcze tutaj coś porobić, bo nie mam zielonego pojęcia, co tu trzeba wykonać w ogóle. Dobra, moi drodzy, jestem z powrotem.
Cholera wie, o co tu chodzi tak naprawdę. Hmm, nie wiem, wiem, że tu mi się otwiera jakieś przejście. Ja sobie wezmę ze sobą tego truposzczała. Czekajcie. Trupka to sobie położymy tu. Tu sobie pojedziemy do góry. Um, trupka zabierzemy ze sobą. Tu sobie go zrzucimy. O, dzięki temu możemy przejść dalej. Ja powiem szczerze, że no jest to dosyć zagadkowa ta gra. Okej. Teraz zabiorę herby. Życie mamy, życie mamy full. Dobra, to idziemy dalej.
Trzeba to koniecznie gdzieś szybko zapisać. Zapisać. Muszę to zapisać. Muszę zapisać. To ty jesteś Spartiatą, który mówił Orkos, prawda? Muszę to koniecznie zanotować. Muszę to koniecznie zanotować.
Co wiesz o strażniku przysiąg?
Wiem, że w końcu dopadła go karma. <laughs> Mówią, że był pierwszym naznaczonym, lecz jego ojciec bardzo się na nim zawiódł. Wiem to. Byłem pierwszym, którego osadziły tu furie. Spójrz, to ja prowadzę kronikę. Orkos narodził się tutaj. Jego matki, one, cóż, kiedyś były, były kiedyś sprawiedliwe. Srogie, choć sprawiedliwe. To mogło mieć coś wspólnego z Aresem. Nie wierzę. Tak go potraktowali. O, własnego syna.
To nie jest powód, by zdradzać własny ród.
Dokonał zdrady? Brzmi znajomo, prawda? A, ale on zrobił to dla ciebie.
Nie prosiłem o pomoc.
A? <laughs> O ile się nie mylę, otrzymałeś ją. Nieprawdaż, Spartiato? <laughs> Będziesz świetną ozdobą mojej kroniki.
Z pewnością, ale raczej <clears throat> wątpię, żebyśmy zostali tutaj na dłużej. No. Żenuę. Idziemy dalej. O, yeah. Już widzę, że będzie jakiś mega rozpierdol.
Dup. Dobra. O Jezu. Ale mnie jedzie. Kurwa, na haksach normalnie. Fuck you, bitch. Następni. Śmiałkowie. Okej. Oj, mamy kolejny. Super elegancko, to mi się podoba. Dobra, czy jeszcze? O Jezus. Jeszcze ta picza. I się jeszcze zmienimy na Hadesowe. O tak jest. No. Nie, te mi się nie podobają, więc tych się od razu pozbywam. Tych się od razu pozbywam, bo takich nie potrzebuję. A to jest przecież ten, tak zwany Predator. Zapomniałem. Pre- Predator. Dawaj tu Predatora. Predatorze nasz, komu ją dasz? Giń. Jest. Predator. Predator przycięty na pół. Czy jeszcze ktoś? O, już chyba wszyscy. Jak mi przykro. <laughs> Znowu nie udało się pokonać Kratosa. O co tu chodzi? Błagam, tylko nie kolejna zagadka, bo ja nie mam ochoty na zagadki. A tu byliśmy. Tu byliśmy na początku przecież, ja to pamiętam. Czemu my znowu jesteśmy w tym samym miejscu? Dziwna sprawa. <clears throat> Właściwie to ciekawe, kiedy w końcu dopadniemy kolejną furię. Przecież jedną pokonaliśmy chyba. Tak, jedną pokonaliśmy. Teraz wypadałoby się wziąć za drugą. Co to jest? Jest, jest druga.
Skoro nie wabią cię ni cielesne pokusy, ni obietnice chwały, zostało tylko jedno.
Co to kurwa jest? Latający kurwa smok? Och no. Quick time event. Dawaj Kratos. Kurwa, nie działa, to są latające smoki. Wyrwaliśmy serce duchowi. Lol?
Nieważne, że mój syn dał ci tę swoją zabawkę. Zdradzi ci twoje serce.
Znowu spierdala. Ja jebie. Mogłaby w końcu stanąć do walki ze mną.
Kratos czuł, że jest blisko. Blisko czasu, gdy złudzenia nie będą miały nad nim władzy. Czasu, gdy furie zostaną pokonane, a on sam uzyska wolność, której tak pragnął.
Znowu dwa tygodnie wcześniej.
Im szybciej miniemy wyspę Delos, tym lepiej dla nas.
Ja pitole.
Ponoć jest przeklęta. Niestety nie możemy opłynąć Delos.
Co to jest?
Ponoć Archimedes wybudował ten posąg ku czci Apollina.
No, ten posąg raczej nie wygląda jak posąg, raczej jak gówno.
Po co przybijamy do tej przeklętej wyspy?
Ale mniejsza z tym.
Poszedł. Opuśćmy to nędzne miejsce. Szybko, bo i nas dosięgnie klątwa!
A, tam pierdolicie. Jaka kurwa klątwa. Delos. O fuck, ścina jaka. O lol. A, ten to tam może. Kurwa, pod, podsmerać mnie możesz. Słabe łóżku. O, ale ma kumplów. E. Dobra, najpierw trzeba się oczywiście pozbyć gnojarzy. Gdyby potem oczywiście yy, znowu, by potem zabawić się z głównym naszym koleżką. pięćdziesiąt osiem uderzeń. Ja pierdolę, to twardzi są. Dobra, jeden padł. Uwaga, następny. O Jezus, ten mnie tutaj troszkę pociachał.
Dobra. No to dawaj, koleś. Czas na ciebie. O Jezu, ale no tego to już nie było w planach. A, ty, ty jesteście cieniasami, kurwa, tak naprawdę. No najpierw oczywiście spróbuję w ogóle. Dobra, uwaga. Tu jest ten debil. Come on, bitch. Ty cieniasku. O, fuck. Tego nie było w planach. Dobra, jeszcze raz. Kwadrat. Kwadrat. No i pięknie. To mi się podoba. To mi się podoba. Dobra, dawaj go tutaj. Pyk, elegancko. No. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o naszych wybornych przeciwników. A za ten czas oczywiście życie, magia i włócznia. Co to tam, kurwa? Co to jest? Oh my god. <clears throat> Przepraszam bardzo, moi drodzy. Po co ja to mam zatrzymywać? O nie, no kurwa, kolejna zagadka. Ja pierdolę. Ta gra mi rozpierdala mózg. Poważnie. Bez kitu. Tu coś jest w ogóle. No i co? Nic nie można zrobić. O, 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 o. Regeneracja? Nie. Zrobić jedynie rozkład.
Aha. Dobrze. No. Aha, taki bajer. No, dawaj, dawaj. Okej. I co dalej? I teraz rozumiem, że mam robić dalszą regenerację, chyba. Tak jest. Superancko. No. Dosyć przemyślany motyw z tą regeneracją, nie powiem. Uuu, co tu się dzieje ciekawego? Uff. Tak się wzruszyłem, <clears throat> że po prostu masakra na mapie. Porzucamy sobie tym czymś. Jo, on to wszystko obronił. Jakie typy. Dobra, to jedziemy z koksem. A i teraz macie przejebane. Bo tutaj moje hadesowe dusze mi po prostu pomogą. Może jakiś rekordzik pierdolniemy. Tak jest, może najwyżej jakiś ten. Jakiś expo. I kolejne, yeah. Patrzcie, ja pitole, ale będę miał. Takiego kombosa nigdy nie miałem. sto sześćdziesiąt osiem. Można było nawet pociągnąć dłużej, ale no nie wyszło. Pięknie. Dobra, co tu mamy? Tu weźmiemy... Nie, chyba jednak wybiorę magię. Dobra, magia, magia. Co to kurwa jest? Nie wstajesz, kolego? Dziwne. What the fuck? Ej, co to w ogóle jest, kurwa? Jakieś macki, ja jebie. Oczywiście ta jest przeklęta ta wyspa. What the hell? Och no, tylko nie te luje. I tu jeszcze dwa. Tu jest też kolega nasz, jedyny. O kurwa, serio?
Chciałbym odpalić sobie tą moją umiejętność. Może się uda. Może, no nie jestem pewien. Jednego możemy już tutaj ładnie rozwalić. Dobra. I teraz puszczamy to, co oczywiście bardzo lubię. Ja. <clears throat> Rozwaliliśmy go. Elegancko. Elegancko, moi drodzy. Ale niestety nie ma... Jest zapisywanie, jest zapisywanie. Więc po prostu myślę, że mm, zakończymy sobie tutaj nasz odcinek ładnie. E, <clears throat> mam nadzieję, że się podobało. No i co, moi drodzy, do usłyszenia w następnym odcinku z gry God of War.